Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony oczywiście r4fon. Dzisiaj po raz kolejny widzimy się na CaseDropie w balansie 1000 zł, 40, 1043 zł oraz 37 groszy. Pamiętajcie, moi drodzy, oczywiście o tym, że w linku w opisie dostajecie bonus do wpłaty oraz skrzynkę Silver 1 na start. Skrywam może na przykład polecić tutaj, moi drodzy, item o wartości, prawda, dla przykładu możemy polecić tutaj item o wartości, powiedzmy sobie tutaj, dla przykładu będzie to, powiedzmy sobie tutaj, ej, fajnie oddało, bo to jest ile warte? To jest warte, moi drodzy, uwaga, uwaga, bo złoty 60, za friko bardzo myślę, że fajnie. No i co, lecimy sobie teraz z góry sorki, za mój głos, ale jestem chory i mam w gardle cukierka, znaczy w buzi mam cukierka na ból gardła, więc no. Dobra, lecimy sobie tutaj, myślę, że na jakiś opening to jest sobie porobię dzisiaj fajny. Na samym starcie to tutaj 15% kosy, by przetestować nasze szczęście, może tutaj, a może jakaś kostka poleci na samym starcie, nie wiem, zaraz się dowiem. <coughs> I to niestety nie jest, widzowie, kosa. Niestety nie jest to, widzowie, kosa, lecimy sobie jeszcze raz, do dwóch razy, do trzech razy sztuka. Więc jeszcze damy tej skrzynce dwie szanse i jest kosa, nie ma kosy. Dobra, ostatnia szansa. Ostatnia szansa. Ostatnia szansa, więcej szans nie dam. Więc proszę, daj koskę. <laughs> Pięknie, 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 dziękuję. Dziękuję za koskę. Kostka warta 500 zł, wiecie co? Jeszcze trzy razy zrobimy tej skrzynki. Jeszcze dwa otwarcia tej skrzynki sobie zrobimy i liczymy na jeszcze jedną kostkę. Liczymy na jeszcze jedną, widzowie, kostkę. I myślałem, że to będzie kosa. Myślałem, że to będzie kosa, niestety to nie jest kosa, a wiecie co? No cóż, to nas sprzedaje wszystko. Nie jest najgorzej, jest fajnie, kosa nam poleciała, się bardzo cieszę z tego powodu. Ale co, lecimy sobie tutaj otworzyć jakąś skrzynkę jeszcze, a wiecie co? Pobawmy się trochę właśnie, powiem wam co nieco o evencie, ponieważ to aktualnie event Ancient Rush, przez jeszcze 39 dni, moi drodzy, i są nowe skrzynki eventowe. Waluta eventowa dostajecie, otwierając sobie skrzynki eventowe, oczywiście też pasując na stronkę, na przykład tutaj chcemy sobie powiedzmy wpłacić sobie powiedzmy tutaj PaySafe Cardem, powiedzmy sobie tutaj powiedzmy tutaj sobie wpłacimy, czekajcie, tutaj sobie wpiszemy mój kod, na przykład przy wpłacie skin sobie tutaj wpisujemy wartość ładowania 100 zł i no, 1000 zł sobie tutaj wpisujemy, dostajemy dodatkowo 100 zł sobie wpisujemy tutaj, dostajemy dodatkowo 4440 waluty eventowej i dostajemy też bonus przy wpłacie, czyli 11%, czyli dostajemy 111 zł, więc fajnie. Z kodem r4fon jeszcze więcej oczywiście na CaseDropie. Dobra, lecimy sobie tutaj na jakąś skrzynkę jeszcze, sobie na przykład skrzynkę, powiedzmy sobie tutaj skrzynka, Powiedzmy sobie, jakoś 50% sobie otworzę, jakąś skrzynkę Kapitan, o, to sobie otworzymy, skrzynkę premium. Sobie otworzymy. Jak tutaj poleci ze skrzynki premium chyba coś fajnego, znaczy to na pewno coś fajnego. Kosa! Nie! Ale bait! Dobra, 80 zł, no dobra, przyjmę to już na klatę, jak mężczyzna, ale to nie, tak nie może być. Poproszę jakąś kostkę, poproszę tutaj o jakąś kostkę. I leć, i leć, i leć. Co ty robisz? Co ty, case drop, robisz? Mówię, leć. Do kostki, no to masz do tej kostki, prawda, polecieć. Stój, chociaż na tym USP. Ho, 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 ho. Oj, widzowie, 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 niestety tutaj lipka, lipka, trochę lekka. No cóż, dzisiaj nie poszło na case dropie, niestety zbytnie nam dobrze. No cóż, to sobie jeszcze skrzynkę Gladiator dla przykładu. Nam z tego poleci Hyperbestia, czy Wulkan? Hyperbestia, no już okej, może być, zgodzę się na to Hyperbestia. Dziękuję, sprzedaj. Ale jeszcze sobie tą skrzynkę otworzymy. Nam z niej tutaj poleci, widzowie, uwaga, uwaga, bo Monkey Business niestety. Dobra, widzowie, to jest tyle w odcinku na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach, trzymajcie się cieplutko, widzowie. No i co? Pamiętajcie o kod r4fon na case dropie. Do zobaczenia, widzowie. I cześć.